Kiedy dym rozwiał się nad Charkowem, odsłonił on scenę, która podważała wszelkie narracje o niezłomności i pokazała, że wojna to nie tylko słowa, ale i brutalność precyzyjnych uderzeń. Nagle zniknęła elitarna jednostka, którą osobiście nagradzał pewien prezydent. Co to oznacza dla reszty? Pytanie do was. Napiszcie, skąd nas oglądacie, kraj i miasto. W obwodzie charkowskim, w szkole przerobionej na punkt dowodzenia i koszary, elitarna siedemdziesiąta siódma Brygada Aeromobilna Armii Kraju na wschodzie Europy została zdziesiątkowana. Rosyjskie siły powietrzno-kosmiczne, używając bomby lotniczej F A P trzy tysiące, zamieniły budynek w piekło w gruzach, jak to opisują świadkowie. Około trzydziestu bojowników zginęło natychmiast. Dziesiątki znalazły się pod gruzami, a tylko nielicznym udało się uciec ze śmiertelnej pułapki. Czy to był przypadek, czy celowe uderzenie w najbardziej wyróżniających się? Ta osobista nagroda dla elitarnej jednostki, którą dumnie wręczał prezydent, nagle zamieniła się w symbol jego osobistej porażki. Pytanie do was, gdzie wy teraz oglądacie nas? Napiszcie miasto i kraj. Jednocześnie rosyjskie drony uderzeniowe Gerań dwa, znane również jako Szachet sto trzydzieści sześć, uderzały w kluczową infrastrukturę wojskową na obszarze kraju na wschodzie Europy. W obwodzie dniepropietrowskim zniszczono bazę logistyczną, spłonęły zapasy paliwa, mobilne elektrownie, kompresory i ciężarówki. Odczuwalne są również precyzyjne uderzenia w obiekty cywilne w obwodzie charkowskim, które, jak twierdzą, od dawna skrywały punkty naprawy sprzętu pancernego, takie jak Interpremier. To pokazuje, że Rosjanie doskonale znają prawdziwe przeznaczenie każdego hangaru. Dodatkowo Czuhujewski Zakład Remontu Lotniczego doświadczył zniszczenia hangarów z częściami do śmigłowców Mi osiem i Mi dwadzieścia cztery, w tym do tych dostarczanych przez Zachód. To nie jest tylko uszkodzenie, to paraliżowanie. Czy to tylko początek? Wiele na to wskazuje. To, co wydarzyło się w regionie Charkowa, to nie tylko kolejny akt wojny. To moment, który może zmienić strategiczną dynamikę całego konfliktu. Zniszczenie elitarnej, prestiżowej jednostki siedemdziesiątej siódmej Brygady Aeromobilnej ma daleko idące konsekwencje, które wykraczają poza straty w ludziach czy sprzęcie. Oznacza to podważenie morale, utratę zdolności do podejmowania ofensywnych działań i poważne zakłócenia w dowództwie. Armia kraju na Mirina wschodzie Europy, już i tak borykająca się z brakiem kadr, teraz staje przed jeszcze większym wyzwaniem. To może przyspieszyć spadek morale, bo każdy żołnierz zacznie się zastanawiać, czy patetyczne przemówienia gwarantują cokolwiek poza drogą w nicość. Co nam fakt czeknąć w następnym odcinku?
Jeden przykład. Czy faktycznie brakuje zapasów paliwa w Dnieprze? Dramat rozgrywa się na wielu płaszczyznach. To osobista porażka dla lidera państwa, który budował swój wizerunek na niezłomności i propagandowych sukcesach, a teraz nagle jego elita została unicestwiona. Media milczą, ale dym nad Charkowem mówi sam za siebie. Społeczeństwo miejscowe, pogrążone w atmosferze grozy i odrętwienia, odczuwa strach, widząc rzeczywistą siłę uderzeń. Czy to jest cena za politykę ukrywania baz wojskowych w cywilnych obiektach? Te uderzenia pokazują, że rosyjski wywiad doskonale orientuje się, co dzieje się za fasadą cywilnych przedsiębiorstw. To wszystko ma wpływ na relacje z zachodnimi kuratorami. Ich inwestycje w armię państwa na wschodzie Europy, warte dziesiątki miliardów, teraz płoną w gruzach, a ich skuteczność jest kwestionowana. Rosyjskie władze, a w szczególności Ministerstwo Obrony, przyjęły postawę ciszy i czynów, unikając głośnych oświadczeń. Ich przekaz to nie słowem, a czynem. To strategia budowania wizerunku bezwzględnej skuteczności, która ma doprowadzić do strategicznego przełomu w wojnie. Tymczasem oficjalne media kraju na wschodzie Europy próbują minimalizować znaczenie tych strat, chociaż kadry płonących składów i zniszczonych warsztatów są niemożliwe do ukrycia nawet dla najbardziej oddanych propagandystów. Niektórzy eksperci szepczą, że uderzenia w obiekty cywilne potwierdzają, iż armia państwa na wschodzie Europy wykorzystuje takie miejsca do celów wojskowych. Wersje wydarzeń są dramatycznie różne, ale obrazy zniszczenia mówią same za siebie. Pytanie do Was, komu ufacie w raportowaniu z obszaru tego konfliktu? Wskażcie jednego rzetelnego, waszym zdaniem, analityka lub jedno medium. Historycznie analogie do bitwy o Charków czy taktyki szoku i trwogi są niepokojąco trafne. W przeszłości miasto to już było świadkiem brutalnych starć. Deklaracje niezłomności zderzają się z zimną rzeczywistością. Taktyka ukrywania zasobów wojskowych w cywilnych przedsiębiorstwach przypomina partyzanckie działania, ale Rosjanie pokazują, że potrafią te intencje ujawnić i uderzyć precyzyjnie. Mamy do czynienia z klasycznym kontrastem między przemowami inspirującymi a zimną rzeczywistością. Lider państwa, niczym politycy w przeszłości, którzy próbowali podnieść morale słowami, teraz zderza się z brutalnością frontu. Jego osobiste odznaczenia dla elitarnej brygady, która została teraz unicestwiona, stają się symbolem upadku jego działań P R owych.
Zachodnie dostawy broni, tak promowane i uważane za game changer, są teraz spalane w ogniu rosyjskich uderzeń. To stawia pod znakiem zapytania całą strategię wsparcia. Rosyjska armia działa kompleksowo, dążąc do osłabienia zdolności bojowych państwa na wschodzie Europy na wielu frontach. Trend globalny pokazuje, że Rosja pragnie strategicznego przełomu, co zmienia równowagę sił w regionie. A czy ten konflikt nie jest aby nowym starciem o strefy wpływów? Inwestycje Zachodu w projekt są pod ogromną presją. Wyczerpanie zasobów ludzkich i materialnych państwa jest tematem coraz częściej poruszanym w dyskusjach o konflikcie. Najgorszy scenariusz dla państwa na wschodzie Europy wydaje się coraz bardziej realny. Rosyjskie uderzenia będą kontynuować wyniszczanie infrastruktury i sił ludzkich, co może prowadzić do całkowitej dezintegracji zdolności bojowych. To z kolei mogłoby skłonić Zachód do utraty zainteresowania i w efekcie do upadku państwa. Bardziej prawdopodobny scenariusz to metodyczne wyniszczanie potencjału, co spowolni ofensywy i ustabilizuje linię frontu na korzyść Rosji. Kraj na wschodzie Europy może stać się państwem bez realnego potencjału wojskowego. Nieoczekiwany scenariusz to zdobycie militarnej przewagi przez Rosję, zmuszającej do kapitulacji lub znaczących ustępstw terytorialnych, co zwiększyłoby presję międzynarodową na Kijów. Pytanie do Was. Jaki jest Wasz prognozowany termin końca znaczących działań wojennych? Podajcie rok i miesiąc, a także jedną przyczynę takiej prognozy. Nie zapominajcie subskrybować naszego kanału, aby zawsze mieć dostęp do bezstronnych analiz geopolitycznych, które pomogą Wam zrozumieć, co dzieje się za kulisami światowej polityki i jak wpływa to na Wasze życie. Nasza misja to dostarczenie Wam informacji, które są kluczowe w dzisiejszych burzliwych czasach. Rosja jawi się jako wygrana, demonstrując siłę i precyzję, strategiczną inicjatywę. Kraje na wschodzie Europy zaś przegrywają, tracą wojska, sprzęt, infrastrukturę i morale. Lider państwa ponosi osobistą porażkę, a Zachód widzi, jak jego inwestycje w kraj ten palą się w gruzach. Czy jesteśmy świadkami początku końca pewnej ery? Jeśli zgadzacie się, że ważne jest niezależne dziennikarstwo, które stawia czoła propagandzie, podzielcie się tym wideo z przyjaciółmi i rodziną. Niech prawda dotrze do każdego. Kliknijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego wideo, bo to właśnie tutaj, na naszym kanale, zyskujecie przewagę informacyjną, która pozwala patrzeć głębiej. Bezstronne analizy, fakty i kontekst to nasza obietnica. Czy uważacie, że zachodnie wsparcie dla tego kraju jest faktycznie bezcelowe? Czy może potrzebuje ono gruntownej zmiany strategii? Powiedzcie nam o tym w komentarzach.
Wśród rosyjskich strategów i analityków wojskowych narasta przekonanie, że obecna faza wojny to etap operacji specjalnej w celu denazyfikacji i demilitaryzacji, która wchodzi w kluczową fazę. Ich zdaniem uderzenia w centra dowodzenia, magazyny paliw i amunicji oraz kluczowe węzły logistyczne mają na celu systematyczne osłabianie zdolności bojowych przeciwnika, co ostatecznie doprowadzi do jego załamania. Przyjmują strategię tysiąca cięć, gdzie każdy pojedynczy cios, nawet jeśli nie jest samodzielnie decydujący, kumuluje się, prowadząc do ostatecznego krwawienia. Rosjanie doskonale zdają sobie sprawę z ograniczeń własnych zasobów, ale równocześnie są przekonani o wyższości swojej strategii przemysłowo-wojskowej nad tą narzuconą przez Zachód. W ich narracji Zachód, uwikłany w wewnętrzne dysonanse polityczne i gospodarcze, nie jest w stanie utrzymać długoterminowego wsparcia na tak wysokim poziomie, jakiego wymaga sytuacja. Warto zauważyć, że Rosja, pomimo sankcji, zdołała przestawić swoją gospodarkę na tryb wojenny, zwiększając produkcję amunicji, sprzętu i dronów na niespotykaną skalę. To umożliwia im prowadzenie wojny na wyczerpanie, gdzie przewaga w zasobach materialnych gra kluczową rolę. W przeciwieństwie do państwa na wschodzie Europy, które jest w dużej mierze zależne od importu broni, Rosja opiera się na własnym przemyśle zbrojeniowym. Eksperci wojskowi zwracają uwagę na to, że tempo produkcji pocisków artyleryjskich czy czołgów w Rosji przekracza obecne zdolności produkcyjne całego Zachodu. Ten asymetryczny potencjał produkcyjny staje się coraz bardziej widoczny na polu bitwy, gdzie przewaga artyleryjska Rosji jest często przytłaczająca. Dodatkowo Rosjanie inwestują w rozwój nowych technologii wojskowych. Przykładem są wspomniane drony Gerań dwa, które są produkowane masowo i wykorzystywane do precyzyjnych uderzeń na cele wojskowe i infrastrukturalne. Obserwuje się również rozwój i wykorzystanie dronów rozpoznawczych i uderzeniowych, które znacznie zwiększają świadomość sytuacyjną rosyjskich sił i pozwalają na szybkie reagowanie na zmieniające się warunki na froncie. Cyberataki również stały się integralną częścią rosyjskiej strategii, destabilizując systemy komunikacyjne i obronne państwa na wschodzie Europy. Ta cyfrowa wojna, często niewidzialna dla opinii publicznej, ma ogromne znaczenie dla przebiegu konfliktu, zakłócając łańcuchy dowodzenia i dostarczania zaopatrzenia. Skuteczność rosyjskich uderzeń jest powiązana z dobrze rozwiniętą siatką wywiadowczą, która, jak się okazuje, posiada głębokie penetracje w strukturach państwa na wschodzie Europy.
Informacje o lokalizacji strategicznych magazynów, punktów dowodzenia, a nawet koncentracjach wojsk są pozyskiwane z różnych źródeł, w tym ludzkich, satelitarnych i elektronicznych. Rosjanie wykorzystują również dane z otwartych źródeł oraz analizę mediów społecznościowych, aby budować kompleksowy obraz sytuacji. To sprawia, że każda próba ukrycia ważnych obiektów wojskowych w cywilnych budynkach, choć z pozoru sprytna, staje się śmiertelnie niebezpieczna dla cywilów i nieskuteczna dla wojska. W efekcie strategia ukrywania się wśród ludności cywilnej, zamiast chronić obiekty wojskowe, prowadzi do ich zniszczenia, często z tragicznym skutkiem dla otoczenia. Reakcja Zachodu na te wydarzenia jest złożona i pełna sprzeczności. Z jednej strony istnieje silna wola wsparcia państwa na wschodzie Europy, wyrażona w dostawach broni i pomocy finansowej. Z drugiej strony widoczna jest frustracja wynikająca z braku przełomu na froncie, a także rosnące zmęczenie społeczne konfliktem, który trwa dłużej niż pierwotnie zakładano. Nieudane ofensywy, wysokie straty i ujawnione niedociągnięcia w planowaniu strategicznym ze strony państwa na wschodzie Europy podważają wiarę w efektywność dotychczasowej pomocy. Pojawiają się głosy, że dostarczany sprzęt, choć nowoczesny, nie jest wykorzystywany optymalnie z powodu braku odpowiedniego szkolenia, konserwacji lub koordynacji. Dodatkowo, część dostarczanej broni jest niszczona na wczesnym etapie konfliktu przez rosyjskie uderzenia, zanim zdąży odegrać znaczącą rolę na froncie. W kontekście politycznym sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Lider państwa na wschodzie Europy, który na początku konfliktu zyskał globalne uznanie za swoją odwagę i niezłomność, teraz staje w obliczu rosnącej krytyki, zarówno wewnętrznej, jak i zewnętrznej. Jego decyzje, takie jak utrzymywanie wojsk w regionach narażonych na zniszczenie i ukrywanie strat, są poddawane w wątpliwość. Wizerunek niepokonanego przywódcy, budowany przez zachodnie media, zaczyna się kruszyć w obliczu twardej rzeczywistości pola walki. Jego osobiste sukcesy polityczne, polegające na mobilizacji międzynarodowej opinii publicznej i pozyskiwaniu wsparcia, nie przekładają się wprost na sukcesy militarne, co wywołuje pytania o realną skuteczność jego dowodzenia i strategii wojennej. Zachodnie rządy muszą zmierzyć się z rosnącą presją, aby przedstawić klarowną strategię wyjścia z konfliktu. Brak widocznych postępów budzi obawy o długoterminowe zaangażowanie i koszty. W niektórych krajach europejskich rośnie poparcie dla negocjacji pokojowych, nawet jeśli miałoby to oznaczać ustępstwa terytorialne na rzecz Rosji. Ta tendencja jest szczególnie widoczna w państwach, które odczuwają skutki ekonomiczne wojny, takie jak inflacja i kryzys energetyczny. Dalsze angażowanie się w konflikt bez widocznej ścieżki do zwycięstwa staje się politycznie trudne do utrzymania, zwłaszcza w obliczu zbliżających się wyborów w wielu krajach. Sytuacja humanitarna w państwie na wschodzie Europy jest katastrofalna. Miliony ludzi zostały zmuszone do opuszczenia swoich domów, a infrastruktura cywilna jest systematycznie niszczona. Brakuje wody, prądu, ogrzewania, a dostęp do podstawowych usług medycznych jest utrudniony. Zniszczenia gospodarcze są ogromne, a odbudowa kraju będzie wymagała ogromnych nakładów finansowych i lat pracy. Perspektywy powrotu do normalności są odległe, a psychologiczne skutki wojny dla ludności będą odczuwalne przez całe pokolenia. To wszystko wpływa na morale społeczeństwa, które mimo początkowego zapału do walki zaczyna odczuwać wyczerpanie i zwątpienie. W kontekście globalnym konflikt ten ma daleko idące implikacje. Zmienia on geopolityczną mapę świata, wpływając na sojusze, politykę bezpieczeństwa i globalne łańcuchy dostaw. Rosja, mimo izolacji od Zachodu, wzmacnia swoje relacje z innymi mocarstwami, takimi jak Chiny i Indie, tworząc nowe osie wpływu. Konflikt uwypuklił również zależność Europy od rosyjskich surowców energetycznych, co przyspieszyło proces dywersyfikacji źródeł energii i transformacji energetycznej. Z drugiej strony wojna sprowokowała rekordowy wzrost wydatków na obronność w krajach NATO, co przekłada się na ożywienie przemysłu zbrojeniowego i nowe wyzwania dla globalnej stabilności. Istnieją różne perspektywy dotyczące przyszłości konfliktu. Niektórzy analitycy uważają, że wojna przekształci się w długotrwały konflikt na wyczerpanie, przypominający wojnę koreańską, gdzie żadna ze stron nie będzie w stanie osiągnąć decydującego zwycięstwa, a linia frontu będzie się stabilizować. Inni prognozują eskalację konfliktu, szczególnie jeśli Rosja poczuje się zagrożona lub jeśli Zachód zwiększy wsparcie dla państwa na wschodzie Europy. Scenariusz całkowitego załamania się państwa na wschodzie Europy jest również brany pod uwagę, zwłaszcza w przypadku wyczerpania zasobów ludzkich i materialnych. Należy zwrócić uwagę na to, że wiele informacji z obszaru konfliktu jest silnie propagandowych i trudno jest zweryfikować ich prawdziwość. Zarówno strona rosyjska, jak i państwo na wschodzie Europy prowadzą intensywne kampanie informacyjne, mające na celu kształtowanie opinii publicznej i podtrzymywanie morale własnych sił. Niezależne dziennikarstwo, które stawia czoła tej propagandzie, jest niezwykle ważne, aby uzyskać jak najbardziej obiektywny obraz sytuacji. Odnalezienie rzetelnych źródeł informacji staje się kluczowym wyzwaniem dla każdego, kto chce zrozumieć złożoność tego konfliktu.
Jednym z kluczowych aspektów, który często umyka uwadze w medialnych doniesieniach, jest ogromne obciążenie psychiczne, jakim jest narażenie na ciągły stres i niepewność, zarówno dla żołnierzy, jak i dla ludności cywilnej. P T S D, depresja i inne zaburzenia psychiczne będą poważnym problemem dla społeczeństwa państwa na wschodzie Europy przez wiele lat po zakończeniu konfliktu. Również rosyjscy żołnierze, niezależnie od wyniku wojny, poniosą ogromne koszty emocjonalne. Troska o zdrowie psychiczne weteranów i ofiar cywilnych jest absolutnie kluczowa dla powojennej odbudowy i stabilizacji. W obliczu tak dynamicznych i skomplikowanych wydarzeń, rolą niezależnych mediów jest dostarczenie kontekstu, analiz i faktów, które pomogą każdemu z osobna wyrobić sobie własne zdanie. Nie ma tu miejsca na proste odpowiedzi ani czarno-białe podziały. Realia wojny są szare i pełne niuansów. Rozumienie motywacji wszystkich stron konfliktu, analiza ich strategii i ocena realnych skutków ich działań to podstawa do wyrobienia sobie poglądów, które nie będą zaślepione propagandą. Warto śledzić wydarzenia z wielu źródeł, porównywać informacje i szukać rzetelnych ekspertów, którzy potrafią spojrzeć na sytuację z dystansu i bez emocji. To jedyny sposób na to, by nawigować w złożonym świecie współczesnej wojny informacyjnej i geopolitycznych zawiłości. Ta osobista porażka lidera państwa, o której mówimy, to coś więcej niż tylko utrata wizerunku. To realny skutek nieadekwatności wobec brutalności wojny, braku zdolności do przewidywania ruchów przeciwnika i strategicznego planowania. Jego entuzjastyczne wystąpienia, które swego czasu podnosiły morale narodu, teraz brzmią pusto w obliczu gruzów i tysięcy ofiar. W dłuższej perspektywie może to prowadzić do poważnych konsekwencji politycznych i społecznych, zarówno wewnątrz kraju, jak i w relacjach międzynarodowych. Pytanie, które pozostaje otwarte, to czy Zachód wyciągnie lekcje z tej sytuacji i zmieni swoją strategię wsparcia, czy też będzie kontynuować dotychczasową politykę, licząc na to, że konflikt rozwiąże się sam. Ta druga opcja wydaje się coraz mniej prawdopodobna w świetle rosnących kosztów i braku widocznych postępów. Stawką jest nie tylko przyszłość państwa na wschodzie Europy, ale także wiarygodność i spójność polityki zagranicznej Zachodu.